Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Nieszczęścia, biedy, problemy lubią chodzić parami, a w naszym wypadku w Polsce chyba nie tylko. Nadchodzi potężna susza, która dobije gospodarstwa, nadwyręży nasze kieszenie w układzie obywatelskim, konsumenckim, ale i poważnie osłabi państwo polskie. Ale czeka na zakręcie, czai się jeszcze większe niebezpieczeństwo. I to jest kwestia zarazy, epidemii pryszczycy. I nie będzie to takie nadęte, trochę wydumane. Oczywiście choroba, tak zwany afrykański pomór świń był, natomiast nie trzeba było z tego typu tak rozdąć tej choroby, tak z nią postępować, żeby wyniszczyć produkcję trzody i automatycznie przynajmniej 70 do 100 tysięcy gospodarstw w Polsce wyeliminować. Niebieskiego języka, najlepszy to jest ten rzekomy pomór drobiu. Ale słuchajcie, z tej naszej głupoty narodowej mamy jedną pozytywną rzecz. Takie doświadczenie poligonowe, faktycznie moim zdaniem przeszliśmy przed prawdziwym problemem. A prawdziwym problemem jest to wirus pryszczycy. O tym zaraz sobie powiemy. I teraz, jak państwo polskie przygotowało się, jest odporne na to? Oczywiście coś tam, coś tam, styczeń, obecny rok 2025, pierwsze ognisko, jakieś bawoły wodne, wyobraź sobie, no, były hobbystycznie hodowane w Niemczech, tak. W Niemczech to wybuchło, mamy to już z sobą z głowy, Niemcy już są wolną strefą, opanowali. Natomiast na odcinku węgierskim, słowackim zrobił się problem. No i cóż, 6 kwietnia bieżącego roku rozporządzenie pana ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Czesława Siekierskiego, spowodowała, że zamknięte zostało na odcinku południowym Słowacji i Czech 10 przejść granicznych. Kilka zostało tylko wskazanych na przywóz towarów, które nie są związane ze zwierzętami, ale innych, nie będę tego komentował. Coś generalnie na odcinku południowym zrobiono. Resztę Państwo sobie sprawdźcie. No coś, żeby się pokazać, że coś się robi. Natomiast, kochani, tu mamy odcinek granicy, wiele przejść, potężne potoki z Ukrainą. W zagrożeniu pryszczycą Ukrainę wskazuje jako największe zagrożenie. Żeby Te krówki, nie to, żeby one sobie żyły i funkcjonowały gospodarstwo, bo tak najwyraźniej to mamy wywalone w Polsce na jakieś tam gospodarstwa, żeby funkcjonowały. Ani władz, ani Polaków, społeczeństwa to nie interesuje. Ale zainteresuje, a świat, jak widzicie, się niezwykle zmienia, żeby można było w jakiś sposób przeżyć i skóra nie przyrosła do żeberek, no to potrzebne są tego typu gospodarstwa. Ukraina to realne zagrożenie w kwestii pryszczycy. I mówię to o bardzo poważnym, potencjalnym ryzyku. Ale zanim to, to jeszcze troszeczkę mapki. Kochani, geografia musi zawsze przemawiać. Słowacja, 5 ognisk. Węgry, 4 ogniska. I to dosyć tak ciekawie zlokalizowane. No i cóż, i tu mamy Ukrainę. To jest Ukraina. Oczywiście tu zwracać uwagę pod względem zagrożenia pryszczycą trzeba także na Rumunię, no i Rzeczpospolita i Polska. Dlaczego mówię o bardzo poważnym ryzyku ze strony kierunku ukraińskiego, który, jak widzieliście, ile przejść, nic nie jest zabezpieczone. Wszelkie potoki potężne, komunikacyjne, kolejowe, drogowe, lotnicze stamtąd płyną z Ukrainy. Zresztą wiecie, militarne i tak dalej, bo prowadzony jest na terenie państwa ukraińskiego konflikt. Musicie mieć też świadomość, że pryszczyca, która dotyka parzystno-kopytne, wszystkie zwierzęta, konik, tam kuska, świnka i tak dalej, wiecie, te co mają 4 nóżki i kopytko nie złączone, tylko rozdzielone, to tak potocznie mówiąc, kochani, dotyczy pryszczyca wszystkich gatunków tych zwierząt. I pomiędzy nimi może być niesamowite przenoszenie, bo jest drogą nawet kropelkową, czyli powietrze i tak dalej. Następnie wszelkie wydzieliny łącznie z mlekiem. Też jest wydzieliną ślina, mleko i tak dalej, odchody i tak dalej. Więc niesamowita wielowektorowość tej choroby. Jeżeli macie wyobraźnię, jeśli macie wiedzę, jeśli wiecie, jakie potoki płyną dzisiaj pomiędzy Rzeczpospolitą Polską a Ukrainą, nie tylko żadnych produktów rolno-spożywczych, bo człowiek będzie tu największym wektorem. Przypominam lekarzom weterynarii przy ASF-ie, co żeście mówili. Człowiek to największy wektor przenoszenia ASF-u, co po części było i prawdą. W związku z tym zdezorganizowane państwo ukraińskie, niewydolne, jest największym dzisiaj, stwarza największe ryzyko zagrożenia przeniesienia pryszczycy na terenie Ukrainy. Ktoś powie, no tak, Jak zwykle rosyjską dezinformację uprawiam. Nigdzie w rosyjskich mediach na pewno nie słyszeliście tego, że jest zagrożenie pomorem z Ukrainy. Powtarzam, jest to ryzyko potencjalne, dla mnie prawie 100-procentowe. Służby ukraińskie, mamy przykład przy afrykańskim pomorze świń. Stamtąd płynęło, nic tam nie robiono, nie wykrywano, tam nikogo nie interesowano. Z tym, że to zagrożenie ASF-em to żadne w porównaniu z zagrożeniem pryszczycą. W związku z tym niewydolne, oni nie dadzą rady, nie mogą. A zresztą nie są w stanie przy takiej dezorganizacji państwa, takiej demoralizacji, zresztą korupcji, kto będzie zainteresowany na terenie Ukrainy, nawet jak się zdarzy, wykryć i walczyć z tym, informować innych. No, kochani, nie ma takiej potencjalnej możliwości. To też jest kwestia pewnych obowiązujących standardów w danym państwie i interesów państwa. W związku z tym to zagrożenie, popatrzcie, Słowacja, Węgry, to zagrożenie dzisiaj ukraińskie jest dla nas, dla polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa najistotniejsze. Dodam jeszcze, w mojej opinii, powtarzam, mówię o potencjalnym ryzyku. W mojej opinii to, że pojawiły się zarazki, wirus pryszczycy pojawił się na terenie Słowacji, Węgier, nie jest przypadkowe w relacjach pomiędzy, jest to wysokie też prawdopodobieństwo. Wszelkiego typu choroby, epidemie, pomory, to jest broń biologiczna. I pojawił się na terenie Słowacji, Węgier, które mają bardzo określone relacje z Ukrainą, daje bardzo dużo do myślenia i wskazuje, że jest to w ramach pewnej, użyte narzędzie w ramach pewnej wojny, pewnego konfliktu. I nie uważam też, że przypadkowe. W związku z tym popatrzcie, jak autentyczne, poważne jest zagrożenie. I to zagrożenie jest zagrożeniem nie tylko, powtarzam, dla gospodarstw. Jest potężnym zagrożeniem dla całej naszej gospodarki, bo ta choroba realnie, realnie nie dziesiątkuje, powiem nawet setkuje. Jest niezwykle wysoka śmiertelność, a walka z nią wymaga też drastycznych metod. Zresztą przerabiamy to przy ASF-ie rzekomym pomorze drobiu, gdzie się wybija bezsensownie, przynajmniej znakomitej większości. Przy okazji powiem. I to Węgrzy się dzisiaj i Słowacy mierzą w tym. Kilka tysięcy, kilkadziesiąt, a może kilkaset. Jak trzeba będzie zutylizować, zakopać gdzieś tych zwierząt, to plan operacyjny, niech ministerstwo już sobie myśli o tym, jak przygotować, gdzie będą te składowiska. Oczywiście tam wapno i tak dalej, to stare metody, innych nie wymyślono. Ewentualnie pamiętamy, jak przy trzodzie W Polsce, tak między nami mówiąc, próbowano to rozwiązać, a ci, którzy się znają na tym, siedzą w tym, dokładnie wiedzą, jak było z tą utylizacją. Żeby było jasne, wystosowaliśmy bardzo konkretne pismo do pana ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Czesława Siekierskiego, jednocześnie do wiadomości głównego lekarza weterynarii. To, o czym teraz mówię, jest sformalizowane, żeby nie było, że ktoś o tym nie mówił. Czy możemy się zabezpieczyć? Tak, zdecydowanie. Radykalnych kroków na granicy, całości granicy wschodniej z Ukrainą dzisiaj muszą być podjęte. Przejścia graniczne, kolej i środki lotnicze transportu w każdym wymiarze. I przypominam, że największym wektorem nie cielęta, nie krówki i tak dalej jest człowiek, samochody, kolej, etc. Zboża przy okazji. O tym jest w piśmie do pana ministra. Na naszej stronie będziecie mieli. I pozwolę trochę z tego odczytać. Zabezpieczenie prewencyjne przed pryszczycą południowej granicy RP, jak rozumiem i słusznie spowodowane ogniskami choroby na terenie Słowacji i Węgier, winno być tylko jednym z elementów przeciwdziałania zagrożeniu. Na bazie mojej wiedzy i rozeznania informuję i wskazuję panu ministrowi znacznie poważniejsze potencjalne ryzyko przeniesienia choroby wirusa pryszczycy z odcinka wschodniego polskiej granicy, czyli z Ukrainy. Żeby nie było. Mamy świadomość. Mam świadomość, iż obecnie na terenie państwa ukraińskiego nie wykryto tej choroby, lecz biorąc pod uwagę prowadzony konflikt wojenny na Ukrainie, dezorganizację państwa ukraińskiego oraz niewydolność odpowiedzialnych służb ukraińskich za ten obszar, chyba że pan minister ma inną wiedzę, to prawdopodobieństwo wystąpienia tej zarazy na Ukrainie jest prawie 100%. Biorąc pod uwagę potężne potoki transportowe pomiędzy obu naszymi państwami, a także szeroką wymianę gospodarczą produktami rolno-spożywczymi, łącznie żywymi zwierzętami, mięsem, mlekiem, śmietanką, produktami roślinnymi, należy zwrócić więc bezwarunkowo wzmóc kontrolę i zabezpieczyć przejścia graniczne i wszelkie potoki przepływu towarowego i osobowego, kolejowego, lotniczego na granicy między Rzeczpospolitą a Ukrainą. Argumentem, to co mówiłem, jest ta biologia tego wirusa. Jednocześnie muszę nadmienić, iż wirus, w tym pryszczycy, są elementem wojny biologicznej. Stąd pojawienie się tego wirusa na terenie Węgier, Słowacji ze względu na relacje pomiędzy tymi dwoma państwami a Ukrainą może być nieprzypadkowe.
Pan minister, jeśli nie osobiście, to służby bezpieczeństwa państwa polskiego, kłaniam się, są w stanie panu przygotować raport o możliwościach dostępie do próbek wirusa celem użycia jako broni. To jest, a szczególnie gdy jest tak szeroki dostęp dzisiaj do po prostu nosicieli tego materiału pryszczycy, jest naprawdę realne zagrożenie. I tu wszyscy tyłki spiąć z punktu widzenia organów bezpieczeństwa państwa polskiego i się tym zająć. Proszę wziąć pod uwagę, iż zdezorganizowane i zdesperowane państwo ukraińskie oraz różne ośrodki, bo tam już prawie nie ma państwa, tam każdy zaczyna rządzić i tak będzie. Poważna dezorganizacja państwa, które mogą potworzyć się poza kontrolą władz, są w stanie skorzystać z narzędzia, jakim jest wirus pryszczycy. Kochani, mamy realne zagrożenie. Niestety chciałbym, żeby ono się nie zmaterializowało, żeby to się nie wydarzyło, ale samo życzenie jest niczym. Państwo winno się do tego przygotować. I tak przy okazji mamy czas przecież wyborów prezydenckich. Nie dziwcie się, że nasi kandydaci są co najmniej, <laughs> nie będę używał, ale wyrwani w ogóle z kontekstu w każdej dziedzinie służby zdrowia, rolnictwa. Nie chcę w ogóle o tym dyskutować, ale wierzcie mi, na takich kandydatów jako społeczeństwo zasługujecie.